Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj przyszedł czas na otworzenie naszych najlepszych, chyba najlepszych paczek na Team of the Year, ponieważ dzisiaj otwieramy nasze nagrody za G1 i za Division Rivals. Tak, dwie paczki za 125K i dwie za 100K. Nadal nie mamy pików, nie wiem, kiedy one będą dostępne, aczkolwiek cała jedenastka Team of the Year pozostanie w puli zawodników przez 4 dni i 23 godziny. Więc dobra, słuchajcie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
<clears throat> A my możemy przejść do paczuszek, nie? Najpierw otwórzmy te, wiadomo, te troszkę gorsze, czyli te za 35, tylko dwie paczki z nich są w tych wszystkich wymienne, te za 100K, więc jeżeli byśmy chcieli trafić Team of the Year, to fajnie byłoby z tych paczek właśnie ze 100K, ale jeżeli trafimy jakiegokolwiek Team of the Year, to i tak będzie spoko, więc moi drodzy, pierwsza paczka za 35K jest otwierana. Chyba 12 zawodnika jeszcze nie ma w paczkach, tak mi się wydaje, bo byłoby raczej jakieś info podane. Więc zobaczmy, co będzie w pierwszej paczce. Nie będzie walkoutu, są ekrany, więc jest już ok. De Ligt może, Bergwijn 8-3, okej, to no, wiecie, no nie najgorzej, nie? No teraz jest, powiem wam, największa możliwa szansa na trafienie Team of the Year, jak nie teraz, to w ogóle tak naprawdę, nie? Dobra, także pierwsza paczka, przynajmniej były ekrany, więc jest to jakiś tam plus. Kolejna paczka przed nami i zobaczmy, czy może tym razem, może teraz, może jakiś walkout się pojawi, co? Nie ma walkoutu, nie ma ekranów, okej, to nie jest dobry początek, ale no wiecie, ja już nie mogę nigdy narzekać na nic więcej, więc ja muszę się tutaj hamować jak najbardziej. Dobra, moi drodzy, dwie paczki za 100K, pora chyba je otworzyć, są one wymienne, więc jeżeli <laughs> ma być jakiś Team of the Year, prosiłbym, żeby były one w tych paczkach. Zobaczmy, czy zobaczymy fioletowe flary. To byłaby przesada, wiem o tym, ale nie ma walkoutu. <laughs> A, czego ja się spodziewam? No dobra, co mamy? Niemcy, PP, ten, Gnabry. 8-5, nie? Więc to jest dobra karta, jak no lepsze 8-5 niż 8-3, tak? Więc ja jeszcze, o, proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, ostatnia paczka za 100K, zagramy sobie meczyk i potem otworzymy te ostatnie dwie paczki, ale no fajnie byłoby coś fajnego, wymiennego trafić, żeby mieć więcej pieniędzy, chociażby na SBC, nie? Żeby, no wiecie, o co chodzi, także walkout. Czy może to nie jest fioletowy, ale to jest zwykły walkout, więc raczej nic dobrego tu nie będzie, no to nie będzie Mbappe, na pewno to będzie Griezmann. No gdybyśmy trafili Mbappe, byłaby to, nie ukrywam, mała przesada, ale jest Griezmann, także typowy, typowy troll. No gdyby to był UCL Griezmann, to bym się troszeczkę bardziej zdenerwował, ale że to jest wymienny Griezmann, to nie będę narzekał. Jeszcze Godin, jeszcze Artur. Bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, zagrajmy sobie jeden meczyk w Rivals, póki jeszcze mam nadzieję, że serwery wytrzymają, bo to jest trochę ryzykowne, żeby grać, no ale wiecie co, potrzebujemy jakichś punktów, także zagrajmy sobie tym Ronaldo. Zagrajmy sobie formacją 4, 4, 2, 3, 1. No Ronaldo, kurczę, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak nim grać. Po prostu zagrajmy ten mecz 4, 2, 3, 1, zobaczymy, czy to będzie dobry pomysł. Oby to był dobry pomysł. No dobra, więc oponent znaleziony. Zobaczmy, z kim się zmierzymy. Jest tutaj czerwony Son, zwykły Sissoko, ale pewnie dla zgrania. Na bramce zwykły Pope, Koeman na obronie. Dajcie mi oczywiście znać, czy wam jakiś Team of the Year wpadło. Mamy jeszcze niby szansę dzisiaj trafić jakiś Team of the Year, ale jak to wyjdzie, raczej wszyscy dobrze wiemy, nie?
Tymczasem Nazario i Traore. Jezu, ja widzę tego Traore na środku obrony. <laughs> Nóż się w kieszeni otwiera, proszę państwa. O, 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 pięknie Nazario. Tu będzie podanie. Son, to musisz strzelić. To po prostu musisz strzelić. Lewa czy prawa, mógł nawet głową to uderzyć tak naprawdę. 1-0 asysta Nazario. No to jest współpraca, na którą też bardzo liczę. Wiadomo, no nie mów mi, że wyjdziesz z tego meczu po tej bramce, bez jaj. Już myślałem. No liczę na to, wiadomo, Mbappe pewnie troszeczkę mniej goli będzie strzelał z racji, że będzie grał na skrzydle u nas. Jak będą problemy, wrócę do formacji 4-1-2-1-2, ale trzeba aktualnie się nauczyć tej nowej formacji, którą nie grałem chyba w ogóle w tej FIFA. Jak on na pozycji wybiega ten Nazario, przecież to jest nienormalne. Patrzcie to. I se strzelam. I po obronie, ale dobijam Mbappe i jest bramka. <laughs> Pyk. 3-0. Dziękuję bardzo. Tu też warto było zauważyć, że gość się po prostu skupił na Ronaldo cały czas, więc dlatego głównie strzeliliśmy tę bramkę. Nie wiem, czemu robi drugi raz pauzę. Nie wiem, czy chce wyjść, czy nie. Drugi raz bierze pauzę. Nie wiem, może jakieś zmiany robi, nie wiem. W każdym razie magia Ronaldo po prostu, nie, że ludzie nie wiedzą, co zrobić, kiedy gość wybiega na pozycję. No i wtedy możemy właśnie biec takim Sonem albo Mbappe i strzelić bramkę. O, Kylian ma strasznie dużo miejsca. Mbappé, a wykończmy sami, niech sobie wykończy. Kylian Mbappé 4-0, aż dostałem powiadomienie. Jest tutaj potencjał na 950 punktów, które na pewno będą bardzo potrzebne po tym, jak wczoraj zostałem okradziony z jednego meczu, bo mnie po prostu wywaliło. No nie z serwerów, ale gra się zacięła, więc no mam nadzieję, że strzelimy tutaj piątaka, wygramy mecz i już troszkę to wszystko, wiecie, zrównoważymy. Ło, co? Pyk. No, wreszcie Nazario brameczka na 5-1. Także jeżeli wygramy ten mecz, mamy 950 punktów na naszym koncie, więc po prostu utrzymajmy prowadzenie i będzie fajnie. O, Kylian nie spalił, będziesz szybszy, będziesz szybszy. Kylian Mbappé po krótkim słupku, dziękuję bardzo. 6-1, 5-bramkowa przewaga i myślę, że raczej dowieziemy, nie? Pyk. 7-1, asysta Nazario, to warto odnotować. Znaczy nie chcę mówić, że jest forma, wiadomo, to jest pierwsza liga, no jednak chyba każdy mecz warto brać pod uwagę, aczkolwiek no, widzieliście sami, że gość nie miał jakiegoś mega mocnego składu, także za bardzo nie będę się cieszył na zapas, ale dobrze widzieć, że gra się w miarę klei, nie? Więc to też jest w miarę ważne, bo FUT Champions się już jutro zaczyna, w sumie u was dzisiaj. O Jezus Maria, poprzeczka do tej pory chyba jeszcze drży. Ale w ogóle pamiętam, jak grałem w 19 właśnie Nazario Prime'em, to zawsze robiłem właśnie El Tornado. Praktycznie co drugi strzał kończył się bramką, nie? Ale niestety w 21 już jest strasznie znerfiony ten trik, więc jeżeli już, to tylko Balance i Flick, bo tak to raczej nie warto.
8-1. O! O proszę, 8-2. Chłop wraca, widzę, wraca powoli. Son z czterema bramkami, mimo że gra na SPO. No to raczej nie był występ cały poświęcony na Ronaldo, ale no swoje zrobił, nie? Strzelił brameczkę, 3 asysty, ale są za to 3 asysty i 4 bramki, więc no jest ładnie. Jeszcze Mbappe z trzema bramkami, no dobra, no bardzo mnie to cieszy, że jakoś to wszystko się pokleiło. Jestem w ogóle ciekaw, ile skill ratingu miał nasz przeciwnik, bo no grał nie jakoś mega dobrze, <laughs> a ja mam dosyć dużo punktów, ja mam chyba 2100 punktów około, także no zobaczmy, ile nasz przeciwnik miał. No właśnie, tak myślałem, że raczej na takiego troszeczkę gorszego oponenta nam da, ale dobra, no z gorszymi też trzeba sobie umieć radzić, nie? Bo nie zawsze jest tak kolorowo, ale widzicie, 950 punktów ląduje na naszym koncie i możemy chyba przejść do paczek za 125 tysięcy monet. No i zobaczymy, po prostu co ma być to będzie, jakieś walkouty z chęcią przyjmę, bo może jakiś SBC się pojawi w przyszłości, mam nadzieję, że coś będziemy mogli wzmocnić, także zobaczmy. Pierwsza paczka jest walkout, niestety nie jest to fioletowy walkout, aczkolwiek jest to Szczęsny, no niestety nie jest to Lewandowski. Znowu trafiamy pół trolla, nie? Bo był wcześniej Griezmann i teraz jest Szczęsny, także no nie jest to Lewandowski, ale Wojciech Szczęsny 8-7, wiadomo, na przepałkę również będzie spoko, więc myślę, że fajna karta, oczywiście dwa Conmebole, żeby było śmiesznie. Także moi drodzy, ostatnia paczka za nagrody za FUT Champions oraz za Division Rivals. Generalnie myślę, że były one całkiem spoko. Mieliśmy razem ile? Dwa walkouty, może być jeszcze trzeci, nie obraziłbym się. Jest trzeci walkout, ojejku, już myślałem, że to jest Team of the Year, ale nie. Brazylia, SP i to będzie, moi drodzy, Artur, który nie powinien być w ogóle walkoutem, ale że EA lubi trollować, no to jest walkoutem. W międzyczasie, słuchajcie, zrobiłem ważne mecze, które zajęły mi niezbyt dużo, <laughs> jak zwykle. Stworzyłem paczkę za 15K. Dobrze wiem, co wpadło ostatnio z paczki za 15K w zeszłym roku na okres Team of the Year, ale no bądźmy szczerzy. Bądźmy szczerzy, tak? <laughs> Nie ma ekranów nawet, więc to już nie te czasy. Teraz są chyba paczki z samymi zawodnikami, więc zacznijmy od tej mieszana paczka rzadkich piłkarzy. 12 świecą, 12, tak, rzadkich kart. Także nie, kurde, nie ma ekranów, kurde, niedobrze, niedobrze. Chociaż takie ekrany by się przydały, nie? Żeby coś tam jakieś parę tysięcy zdobyć, ale no na razie jest, kurczę, kiepsko z tymi kartami. Także dobra, dwie ostatnie paczki przed nami, zobaczmy, czy coś jeszcze dzisiaj wpadnie. Mieliśmy dzisiaj ile? Dwa, trzy walkouty, no ale ten Artur się jakby raczej nie liczy, więc zobaczmy, czy się lampka nie zaświeci. Niestety nie ma znowu ekranów, kurde. Także ostatnia paczka za ważne mecze, paczka, złota paczka piłkarzy Prime. O Jezu, zobaczcie, miałem ostatnio chyba tam walkout z tej paczki, więc może historia się powtórzy. O! Nie, nie będzie. Nie będzie, kurczę, nic. O Jezu, już myślałem, że Neymar. Już myślałem, że... Bo to jest Inform. Już naprawdę myślałem, że to jest Neymar, ale to jest Marcelo. Coś powinien chyba kosztować, mam taką nadzieję oczywiście. Oprócz niego może jeszcze coś jeszcze. Busquets, ale fajna paczka. No dobra, także co, pora, moi drodzy, jeszcze na jedną rzecz, a mianowicie rozbudowę Ligę z racji, że do trafienia jest Team of the Year Mbappe oraz Inform Neymar, także to jest chyba jedna z lepszych rozbudów tak naprawdę. W sensie, no, nie jest jakaś może duża szansa na trafienie tych kart, ale że w jednym tygodniu do trafienia jest specjalny Mbappe, I specjalny Neymar, no to wypadałoby spróbować, aczkolwiek ja już nie będę na nic liczył. Zobaczmy, czy jak się pojawi walkout, to nie ukrywam, będę troszeczkę podjarany. Nie, nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego, nie, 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 nie. <laughs> Znowu, ale to jest drugi raz. Znowu zrobiłem to SBC, w którym przepaliłem wszystkie świecące karty na nie tę paczkę, co trzeba. <laughs> To jest lekcja dla was. Zawsze patrzcie dwa razy, jakie robicie SBC, naprawdę. <laughs> Dobra, rozbudowa ligę premium. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że jak robicie SBC, patrzcie, czy na pewno jest premium, jeżeli chcecie zrobić to SBC, które chcecie zrobić, bo <laughs> ja się już drugi raz przejechałem na tym i niepotrzebnie przepaliłem 11 świecących kart. Paczka piłkarzy ligę premium. Zobaczmy, czy zobaczymy nieświecącą lampkę. Jak zobaczę nieświecącą lampkę w tej paczce, to troszeczkę się... Witam was, moi drodzy, jest piątek, tak, godzina 12 i dostałem piki wreszcie, możemy odebrać piki, także dogram sobie do tego odcinka, zobaczymy, czy <laughs> było warto czekać kolejny dzień. Może tu się jednak kryje ten Neymar, nie? Więc zobaczmy bez zbędnego przedłużania, proszę państwa, czy tu jest Neymar? Nie, jest Marcelo, jest kolejny raz, trafiamy Marcelo, to nie. <laughs> Ale weźmiemy, bo w sumie czemu nie? To może jeszcze będzie kolejny Brazylijczyk z ligi francuskiej, Pope. Bardzo dobrze, możemy sobie go kiedyś przetestować, więc mamy też Pope'a, nie ma Neymara, ale czy ktoś się spodziewał Neymara, no bądźmy szczerzy, raczej nie. Ale mamy też Brazylijczyka z ligi francuskiej, także mamy Pope'a, którego jestem bardzo ciekaw, czy będzie dobry, także no, to było, po prostu dograłem do tego odcinka i się z wami żegnam, także pa pa.